Witajcie oddani fanatycy Rezydencji Zła. Zapraszam was do obejrzenia kolejnego materiału z gry Resident Evil 2 Remake. Ruszamy, nie tracąc czasu, aby do przodu. Rezydenciaki, będziemy tutaj troszeczkę mierzyć się z bardzo <laughs> jak to brzmi? Upierdliwymi oczywiście monstrami, embrionami z wirusa G. That's right. William Birkin oczywiście takie embriony z siebie jakby wypuszcza i jeśli widzi potencjalną ofiarę, która sprosta jego oczekiwaniom, wtedy właśnie zaraża takiego Bat Motherfuckera. Oczywiście potem, jeśli taki alien przysłowiowo wyskoczy z ciała ofiary, on również rozprzestrzenia takie embriony. Tak więc drabinka lata, biznes się kręci, jakoś to fruwa. <laughs>
This place is creepy.
Właśnie o takiego mi aliena chodziło. Dlaczego wszyscy to właśnie do aliena porównują? Uważam, że w popkulturze już się po prostu takie przyjęło, że jeśli człowiekowi coś wywala z klaty, nie? No to na pewno jest obcym. Gary move out. Prosiłem was, rezydenci, o uniwersalną technikę do radzenia sobie właśnie z tymi bat motherfuckerami. I no nie znalazłem jakiejś takiej wielkiej sensownej, z racji tego, że ja nie lubię również granatów tracić i noży, no to wolę sobie wydupcyć troszeczkę amunicji w takiego jegomościa i mieć święty spokój. Może udało się. No ten był upierdliwy i to mocno, nie chciał szybko mocno paść, no ale się udało. <coughs> Przepraszam. Mówicie, że strasznie marnuję właśnie amunicję, ale rezydenciaki, nie wiem czy zauważyliście, mamy całą skrzynię zawaloną towarem prochem strzelniczym.
Tak więc ja osobiście uważam, że no, mamy tego tyle w bród i po drodze jeszcze znajdziemy, że spokojnie sobie poradzimy. Rakun. Jeśli zbierzecie 12, odblokowuje się wtedy nożyk nieskończony, bo ktoś tam pytał właśnie w komentarzach, co dostaniemy, kiedy wszystkie rakuny zestrzelimy. No to taka krótka, szybka moja odpowiedź. Pozdrawiam. Ale dobra, mamy tutaj właśnie te czujki. Troszeczkę sobie tutaj trzeba to ładnie poogarniać. Cyk, cyk, cyk. Sprawnie. Nie wiem, czy jest jakieś uzasadnienie głębsze wiecie, tych takich no, szachowych pluginach. Kurde, nie mogę się wysłowić. Nie wiem, czy jakoś tak fabularnie, czy po prostu to jest taka dzika fantazja
Hell is up with you?
naszych kochanych twórców. I don't have any idea. Tak szczerze. Tak więc nie zadawajcie mi trudnych pytań, <laughs> jeśli byście chcieli o to zapytać. I tak, mamy tutaj fajną rzecz, bez której też nie możemy się zbytnio ruszyć, mianowicie iskrownik. Dobra sprawa, przyda się. Na roślinki Ivy. To takie zombiaczki, które zostały po prostu rośliną zarażone. Jeśli chodzi o remake, bo w oryginale jest tak, że nawet same takie rośliny są człekokształtne, tak więc mają tam jakiś styl i charakter. Ale to takie, mi się wydaje, że bardzo dobrze, że twórcy załatwili to w taki sposób, że po prostu ta roślina wchodzi, jakby zaraża takiego zombiaka, wchodzi na niego, a potem nim manipuluje. Taki ala pasożycik. Ma to nawet odzwierciedlenie w naszym realnym świecie. Ale nie będziemy tutaj teraz się w biologię zagłębiać. O ile to ta dziedzina. Iskrownik nie podoba mi się strasznie z jednego względu, że strasznie, ale to strasznie na Claire po prostu wygląda. No, tak mnie bije w oczy, no ale co poradzić. Skoro jest użyteczny, to musimy go nosić. Tutaj raczej nic nie powinno więcej się dziać, ale wiecie, różnie to bywa. Różne scenariusze życie pisze. Wiem, że tutaj na pewno jeszcze jedno monstrum G będzie. Ale byliśmy bardzo mocno czujni, tak więc ogarnęliśmy sytuację. O, Rewilku, na pewno żeś już pewnie dostał ze 20 razy i teraz po raz 40 nagrywasz ten materiał. Troszeczkę się z wami, rezydenci, zgodzę, więc jeśli widzicie teraz ten materiał, to znaczy, że pykło, nie? <laughs> No ale dobrze, nie będę tutaj śmieszkował, nigdy mi to nie wychodziło. Same suchary tylko z mojej strony.
Będziemy musieli teraz tylko rezydenciaki rozwiązać jedną z takich bardziej hardkorowych właśnie zagadeczek. I oczywiście ja mam tutaj swój kapownik niezastąpiony, nieodłączny, no, w którym mam wszystko zerżnięte z neta. No, też racja. I skrownik sobie pozostawiam. Teraz wyciągnę to, co mi trzeba. To tak, wezmę to amko, wezmę sobie to amko. Będziemy się tutaj, nie będzie raczej zaskoczeniem dla was, że z Williamem szarpać. Tak więc wezmę, jeszcze sobie tutaj przygotuję to, co mogę. Cyk, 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 cyk. Pyk. I tak, tyle tylko, co wam teraz mogę powiedzieć, rezydenciaki. No to opcja jest tego typu, że przy pierwszym podejściu, przy tym scenariuszu A, nie ma jakiejś tam wielkiej, wielkiej tragedii z tą zagadką, bo jak widzicie, tutaj już na przykład dwie figury nam odchodzą. Cyk. Figurka konia i pionka zwykłego, tak? Tak więc wiecie, bardzo użyteczna sprawa. Czekajcie, tu muszę tak, tu muszę wieżę wpierdzielić. Bardzo użyteczna sprawa, ale już przy drugim podejściu, Leonem czy Claire, no to wtedy robi się malutki problemik, bo to wprowadza w błąd, nie? Nie jest taki rozstaw, nie jest takie rozwiązanie. Ale mam bardzo fajną grafikę, która może wam pomóc, tak więc w opisie tego filmu na pewno podrzucę, może w komentarzach.
All right, Sherry. On my way.
Tak, Sherry, już nadchodzimy. Może w komentarzach zobaczymy, jak mnie tam moja ułańska fantazja poniesie. Tak więc lukajcie śmiało. Są tam wszystkie możliwe rozwiązania. Na hardkorach, na poziomie normal, nie, na najłatwiejszym i tak dalej. Tak więc spoko, spoko opcja. Będziecie widzieć, o co mi chodzi. Dobra, bo pierdzielę i przedłużam jeden temat niepotrzebnie. Tutaj sobie po drodze znajdziemy sporo ziółka, tak więc wziąłem tylko dwie. Dwie kubki roślin. Zobaczmy tutaj, co będzie, jak to nacisnę.
Power must be out.
Oczywiście <laughs> moja intuicja kobieco-survivalowa podpowiedziała mi, zawsze mi podpowiadała od samego początku, żeby nawet nie podchodzić do tego, bo to jest oczywiste, że to nie pyrgnie, nie? Gdzieś indziej trzeba szukać rozwiązania. No i fakt. Sami widzicie, musimy sobie... Kurde, ja już tutaj byłem przygotowany, że będziemy to długo rozwiązywać. Musimy sobie drobną po prostu zagadeczkę rozwiązać, nie? Wow, Willuś. What the hell are you doing?
Dobrze, skupmy się na tym, co tutaj się dzieje. Rezydenci. Będzie on tutaj wyćwiczoną na koniu swoim łapskiem. Starał nas no po prostu złapać, pierdyknąć, ostrze wbić w niezwykle seksowne ciało naszej Claire. Tak więc trzeba uważać. I jeden z takich uniwersalnych sposobów to jest po prostu biegać w kółko jak jakiś pajac. Jest jeszcze drugi, gdzie można przybugować go troszeczkę. Jeśli staniecie w odpowiednim miejscu, tutaj, wow, szarpnął mnie, ale spokojnie. O, tutaj za tą skrzynką elektroniczną, elektryczną, wtedy przybugujemy go i on będzie sobie napierdzielał, napierdzielał, ale my na spokojnie nie trafi nas. Niezwykle skomplikowanie to troszeczkę tłumaczyłem, ale mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi.
Should have known you were gonna die.
No nie ginie, nie ginie. Willuś jest zarażony wirusem G. Wirus G jest jeden z najpotężniejszych wirusów, tak więc ciężko, żeby padł niczym przysłowiowy zgnilec. Pyk. I teraz będzie hardkorowa, więc mogę troszeczkę polamić. Że udało się go to troszeczkę oślepić. Dobrze, dobrze, spokojnie. Spokojnie, spokojnie, rezydenci. O, wow!
Have I got a surprise for you?
I got a surprise for you, motherfucker. <laughs> W górę serca. No nie pykło. Żeby pykło za pierwszym razem, musimy go bardzo, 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 ale to bardzo osłabić, nie? No już myślałem, że nas dorwie. Dobrze. Chodź tu. Chodź tu! Spoko, spoko. To wszystko jest rozplanowane. Oczywiście wiem, że zaraz będziecie płakać. Easy, easy, easy. Easy, Willuś. Ale combo, wombo. Okej. This is not my plan. To nie był rezydenci plan. A mówiłem ci, żebyś kurde nie używał tyle ammo.
All right, time for an encore.
<laughs> Dobra, bo już się tutaj troszeczkę no wstyd mi.
<laughs> Przyznaję się do swoich grzechów.
I'm so sorry, Sherry. This is taking forever.
Dokładnie, tyle to trwało. Tyle to trwało, Rezydencie, żeby to ładnie to wszystko tak ugrać, żeby to miało rację bytu i sens. No. Dobra, świruję pawiana jak zawsze. Jakoś się udało. Dostaliśmy jednego shota, w sumie dwa. Tak więc uważam ostatecznie, że nasza walka z Bosiakiem była ok.
Sherry. Mommy's here. Sherry. Sherry, can you hear me?
Oh no. Sherry?
Claire?
Sherry, are you all right?
What are you doing?
I'm here to help.
Sherry's been implanted. She can't be saved.
Are you fucking kidding me? You're her mother. Get in here!
You don't understand. William is still out there, and if I don't stop him...
This conversation is over!
Wait! Wait! I can treat her. In my lab. It's not far away.
Mommy?
There's not enough time. Millions of lives are at stake. Sherry, Mommy loves you, sweetie. Goodbye.
Are you fucking kidding me? Sherry, don't worry. I will get you whatever you need, okay?
Oh, why are you doing this?
Because I care.
Thank you, Claire.
Tak, niezwykle poruszające za serce. <laughs> To wszystko było.
Annette said her lab's not far. Wait, that cable car.
Tak, musimy się tam właśnie, Claire, dostać. Masz rację. Na pewno spytacie, jak się zaraziła, bo oczywiście nie było tego pokazane.
Hold on, You're gonna be fine.
No jako William, jako taki reproduktor, nie wiem jak to nazwać, <laughs> naprawdę nie chcę się w to jakieś specyfikacje tamtego zagłębiać.
Almost there, Sherry.
Ale on ją właśnie zaraził podczas spotkania z Ironsem.
Almost there.
A ewentualnie jakiś tam embrion, który sobie gdzieś tam, wiecie, tak łaził, łaził, chodził, nie?
Good. Cable car.
No to wtedy właśnie się dostał do jej ciała.
Here. Okay. Here you go. Just hold on, Sherry, okay? You're gonna be just fine. Okay. Better check everything. There's no turning back.
No co ja tutaj mogę, kurna? Ja już tu nic nie mogę. My już wszystko żeśmy odkryli, co było trzeba. Jeśli by była notatka Jill... Oh shit. Nie wspomniałem o tym. To może później. <laughs>
This tram is bound for Nest. Do not exit until the final destination.
Hey. Are you okay?
Your jacket's so warm.
My brother gave it to me. You know it's supposed to be lucky.
I don't know what I'd do without you.
Are you kidding me? You were doing just fine without me until I came along and got you all sorts of trouble. I have something of yours.
I don't want it.
Really? Why not? It's so pretty.
It's from my mom. For my birthday last year. All I really wanted was for her to be home more.
I know it seems like your mom doesn't care, but... Hey, Sherry, come here. Hey, hang in there, okay?
Now, arriving at Nest.
It's okay. I've got you. Come on.
It's time to go. Dostałem osiągnięcie, rezydenciaczki. Wspomniałem o Jill, tak, bo nie wiem, już mi się popierdzieliło troszeczkę, <laughs> kilka miałem podejść do nagrywania tego. Ale reasumując bardzo szybko, twórcy ostatnio wrzucili osiągnięcie, w którym okazuje się, że możemy znaleźć notatkę w Resident Evil 2 Remake od samej Jill Valentine.
I'm getting you treatment. Just hold on, Sherry. It's okay.
Bo nagrywam to świeżo po tym, jak zapowiedzieli Resident Evil 3 Remake.
For your safety, stand clear until the doors are fully open.
W woli ścisłości chyba wszystko sobie wytłumaczyliśmy.
For your safety, stand clear until the doors are fully open. For your safety, stand clear until the doors are fully open. Welcome to Nest.
Zasady są po to, żeby je łamać. <laughs> Nie będzie mi mówić ona, jak mam żyć.
Enjoy your visit.
<sighs> Okay. Here you go. All right. Now what? Huh. There's gotta be something here. Antiviral agent. That's it. That's gotta be it. Hey. Hey, Sherry. I gotta go. You stay right here, though, okay? I'll be back soon. I promise.
Dobrze. Bransoleta nam się przyda. A jakże? Ważny alarm w Nest. Dobrze. Mamy tutaj wzmiankę o antyszczepionce na G. Jeśli dobrze to wyraziłem i dobrze to powiedziałem. Ammo do granatnika. Tu mamy jeszcze jedną. Chyba notateczkę. Nie, mapkę. Też się również przyda. Z miłą chęcią ją przytulę. No i dobrze. Rezydenciaki. Ładnie nam pyknął ten materiał. Przynajmniej mi się tak wydaje. Ja się troszeczkę z nim poszarpałem. Wy nie musieliście na szczęście, na całe szczęście tego oglądać. No ale było grubo. <laughs> Powiem wam szczerze, troszeczkę tam epitetów poszło, nie? Przy realizacji tego materiału. No ale to tyle. Nie będę oczywiście przedłużał, nie będę tutaj wam tych standardowych moich formułek już pierdzielił, bo <laughs> to już jest nudne i śmieszne. Wiecie, co macie robić. Zajrzyjmy sobie jeszcze tylko tutaj. Tu. Pokój wypoczynkowy. I pan Wayne Lee. Wszedł o 20:16, ale już nie wyszedł. <laughs> Na tego pana właśnie będziemy sobie polować. Dobrze, mamy tutaj jeszcze Ink Ribbona, również połączymy.
Mam od tego od zapierdzielenia. Ogarnijmy jeszcze tylko to ammo do granatnika, żeby nie marnować potem czasu nagrywania. No i co? Bardzo fajna, elegancka miejscówka. Tak, oczywiście laboratorium korporacji Umbrella. Cyk. Pod miastem Raccoon. Kiedyś również stworzę taki materiał na temat tego właśnie laboratorium, no ale to wszystko w swoim czasie. Dobrze, rezydenci, do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym materiale z gry Resident Evil 2 Remake i nie tylko. Hej!